Jesz kromkę chleba i zastanawiasz się, czy robisz coś złego? Albo rezygnujesz z makaronu, bo nie chcesz ryzykować? Jako trener w pracy z kobietami po trzydziestce widziałem to setki razy. Przychodziły do mnie podopieczne, które ćwiczyły regularnie, trzymały pełną dyscyplinę, a nie miały żadnych efektów. A na dodatek miały mało energii w ciągu dnia, były głodne i waga stała cały czas w miejscu. Dlatego w tym filmie krok po kroku ogarniemy temat tego jednego makroskładnika, który może się do tego przyczyniać. Zobaczysz, co dzieje się w twoim ciele, gdy jest go za mało, albo co dzieje się, gdy jest go za dużo. Ewentualnie, kiedy twój organizm nie reaguje na niego tak, jak powinien. Bo jeśli tyle kobiet robi wszystko tak, jak trzeba, a wciąż czuje się zmęczona, głodna i sfrustrowana, to coś tu ewidentnie się nie zgadza. Czas skończyć z tym problemem u ciebie i przyjrzeć się temu bliżej. Przeanalizujemy wspólnie jego plusy i minusy w twojej diecie, ale nie tylko. Zostań do końca, a może okaże się, że nie musisz rezygnować z chleba czy innych produktów, żeby schudnąć. Ale zanim zaczniemy cokolwiek zmieniać, najpierw trzeba się dowiedzieć, z czym w ogóle mamy do czynienia. Dlatego chciałbym Ci trochę o nim na starcie opowiedzieć, bo on jest bardzo ważny w odchudzaniu. Ten składnik jest jednym z trzech głównych źródeł energii w Twojej diecie. Ma cztery kalorie na jeden gram, czyli dokładnie tyle samo co białko. Ale w przeciwieństwie do białka, jego głównym zadaniem nie jest odbudowa tkanek, tylko dostarczanie energii organizmowi. To z niego Twój mózg korzysta jako pierwszy. Jeśli brakuje go w Twojej diecie, możesz mieć problemy z koncentracją, być senna, czy nawet mieć wahanie nastroju. Mięśnie też działają dużo gorzej, gdy jest go zbyt mało. Trening staje się cięższy, szybciej się męczysz, a regeneracja trwa dłużej. Mimo że to podstawowe źródło energii dla ciała, wiele kobiet zaczyna go unikać. Bo przez lata powtarzano im, że ten składnik utrudnia odchudzanie, że lepiej go ograniczać, jeśli chce się zrzucać wagę, ale to jest bzdura. Nie chodzi o to, żeby wycinać coś z diety, tylko żeby umieć z niego mądrze korzystać. Bo kiedy zrozumiesz, jaką rolę pełni ten składnik, to zaczniesz odchudzać się w zgodzie z ciałem, a nie wbrew niemu. Dlaczego unikanie tego składnika może niszczyć twoje efekty? Ograniczasz go do minimum, bo liczysz na szybszą utratę wagi. Zero chleba, zero makaronu i zero owoców. Tylko warzywa, mięso i garść orzechów. Na początku widzisz efekty. Brzuch jest mniej wzdęty, waga nawet trochę może i spada. Ale po kilku tygodniach coś zaczyna się psuć. Masz mniej energii i ciężej ci się zmotywować do treningu. Szybciej się irytujesz, trudniej jest się skupić, a głód wraca, ale z podwojoną siłą. I teraz ważna rzecz. To nie jest twoja wina. To nie jest kwestia twojej słabej woli. Twój organizm po prostu się broni. A w jaki sposób? Zaczyna spowalniać pewne procesy, żeby oszczędzić energię. Zmniejsza się aktywność tarczycy, a to ona steruje tempem twojego metabolizmu. Wzrasta poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, który utrudnia spalanie tłuszczu. Spada poziom leptyny, hormonu sytości. Nic dziwnego, że jesteś głodna. Jaki jest efekt? Jesz zgodnie z planem, ćwiczysz regularnie, a waga stoi w miejscu. Frustracja rośnie i zaczynasz wątpić, czy to w ogóle wszystko ma sens. Jak wybierać lepsze źródła tego składnika i przy okazji nie zwariować? Nie chodzi o to, żebyś nagle zaczęła jeść wszystko, co zawiera ten składnik. Chodzi o to, żeby wybierać mądrze, A dlaczego to jest takie ważne? Bo nie wszystkie jego źródła działają tak samo. Jedne trawią się wolniej, dzięki niemu czujesz się syta na dłużej, a poziom energii jest stabilny. Nie powodują gwałtownych skoków cukru we krwi, więc unikasz nagłych napadów głodu. Inne rozkładają się bardzo szybko. Po ich spożyciu energia spada równie szybko, a ty znów czujesz głód i masz ochotę na więcej. A teraz przejdźmy do konkretów. Te, które trawią się wolniej, znajdziesz w kaszy jaglanej, komosie ryżowej, ziemniakach, batatach, warzywach strączkowych, owocach, na przykład jabłkach albo gruszkach oraz orzechach. A te, które z kolei rozkładają się szybko, to na przykład biała bułka, biały ryż, słodkie płatki śniadaniowe, sklepowe batoniki, a także słodzone napoje czy słodycze. A teraz w końcu przyszedł czas na to, żeby wyjawić, o jaki makroskładnik chodzi. Przez cały czas mówiłem o tym składniku bez nazywania go wprost, bo wiem, jak wiele kobiet ma już w głowie różne negatywne przekonania o nim. Teraz czas to wszystko podsumować. Ten właśnie składnik to podstawowe źródło energii dla Twojego mózgu i dla Twoich mięśni. Jeśli jesz go za mało, szybko tracisz energię, masz problemy z koncentracją i regeneracją mięśni. Z kolei jeśli jesz go za dużo, łatwiej przybierasz na wadze i masz wahania poziomu cukru we krwi. Dla kobiet po trzydziestce, które chcą utrzymać zdrową sylwetkę i energię, zaleca się od trzech do pięciu gramów tego składnika na każdy kilogram masy ciała dziennie, przy zbilansowanej diecie i oczywiście aktywności fizycznej. Na deficycie kalorycznym ta ilość może być niższa, ale nie powinna spaść poniżej dwóch gramów na kilogram, żeby organizm dobrze funkcjonował. A tym składnikiem w Twojej diecie, o którym cały czas była mowa w tym filmie, są oczywiście węglowodany proste i złożone. Właśnie przeanalizowaliśmy, jak węglowodany wpływają na Twoją energię i efekty odchudzania. Ale wiedzieć, czym są, to jedno, a umieć wybrać je mądrze w praktyce to zupełnie inna historia. Zobacz film, w którym pokazuję pięć zdrowych przekąsek, idealnych do pracy, sycących, prostych i zgodnych z tym, o czym dziś rozmawialiśmy.